Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek aktualizacyjny, środowy i dzisiaj dodali obóz Dziki Zachód, więc fajnie, bo w sumie dawno nie było jakiegoś takiego fajnego święta jeździeckiego. Było tylko to z tęczą i nie było jakieś takie bardzo rozwinięte, chociaż trochę się tam działo. No i co, myślę, że bez przedłużania już tutaj czytam. Obóz Dziki Zachód, 6 sierpnia 2025. IH. Ponownie wracamy na Rancho Starshine. Na festiwalu Petersonowie po raz kolejny zapraszają wszystkich na święto westernowe. Uczestników czeka wydobywanie złota, uciekanie przed wilkami i niedźwiedziami oraz wykonywanie zadań na pięknie wystrojonym ranczu. Lisa, Carl, Josh i Gary Goldtooth chętnie wyjaśnią gościom, o co chodzi w całej zabawie. A jeśli ktoś jest na tyle odważny, by wyruszyć w dzicz, Scott Buttergood i buntownicy mają do zaoferowania pełno błota i skarbów. Do sklepów trafiły nowe zestawy, a część z nich można kupić za żetony letnie. Obóz Dziki Zachód pozostanie z nami do środowej aktualizacji, którą udostępnimy 3 września. Świąteczne rodzaje umaszczenia. Na święto przybiegły też konie nowych maści. W tym tygodniu można zakupić mustangi i wierzchowce rasy American Saddlebred po 900 Star Coins. Gracze z dłuższym stażem pewnie zauważą ulepszoną wersję Mustanga generacji drugiej. Jak generacji drugiej? Wierzchowiec ten otrzymał bez wątpienia zasłużony lifting. A to chyba o to chodzi. O tego, co tutaj jest na tym zdjęciu. Nie wiem. Tych towarzyszy znaleźć można w centrum święta na ranczu Starshine do 3 września, ale spokojnie, powrócą na obóz Dziki Zachód za rok. Rangi Czempiona. Czas na kolejny sezon Rang Czempiona. Tym razem nosi nazwę Prawdziwe Country. Nasi jeźdźcy mogą teraz zdobywać punkty zwycięstwa za udział w mistrzostwach, a także zbierać wstążki za postępy w klasyfikacjach. Sezon pozostanie aktywny od 6 sierpnia o godzinie 9:30 czasu serwera do 2 września o godzinie 23:59 czasu serwera. Życzymy wszystkim bezpiecznych i ekscytujących wyścigów. W następnym tygodniu westernowe przygody trwają. Bezpiecznego IH-owania. Całusy od zespołu Star Stable. Okej, jestem ciekawa, czy dodali tutaj coś nowego, jakieś nowe zadania, czy jest to to zazwyczaj. Więc no myślę, że zobaczymy się już w grze. Okej, już jesteśmy w grze i zobaczyłam, że tutaj Josh jest w stajni Moorland, więc wydaje mi się, że zaczniemy od tego i potem tam pojedziemy na Rancho Starshine, więc no zobaczymy, co ma nam do powiedzenia. Heja, doszły cię słuchy o święcie westernowym?
Zgadza się, Rancho Starshine jest gospodarzem imprezy, która pozwala posmakować prawdziwego życia na Dzikim Zachodzie. IH. Mam zabrać cię na Rancho Starshine? O, czyli on nawet nas przeteleportuje. O, jak fajnie. Nie musieliśmy nawet jechać. Jesteśmy na miejscu. Chyba już wystarczy tego kowbojskiego slangu. Dłużej nie dam rady. Ile ludzi! No dobra, u Josha już nic nie mam. Ale zacina. Miło cię widzieć, Aurora. Witamy na ranczu Starshine. Przygotowaliśmy kilka aktywności, dzięki którym każdy może poczuć ducha Dzikiego Zachodu. Zainspirowałam się festynami stanowymi z mojego rodzinnego Teksasu, więc wszystko będzie idealnie. Idealne. Przejedź się ze mną, pokażę ci, co przygotowaliśmy. Okej. To idziemy. Tu, dobra. Ale naprawdę tak zacina. Oto scena. W trakcie święta chcę zaśpiewać swoją nową piosenkę. Jeśli nie możesz się doczekać występu na żywo, włącz muzykę z gramofonu. Okej. No nie. O dobra, udało się. Dobra. Co jest lepszego niż piknik na zielonej trawie? Piknik na sianie. Ścigajmy się do głównego terenu święta. Tam jest nasz kolejny przystanek. Okej. No to idziemy dalej. No i zobaczymy, czy coś tu będzie ciekawego, czy to takie będzie tylko, no tak jak teraz mamy. Jeśli chcesz rywalizować w mistrzostwach, zajrzyj tutaj. Tam mieszka część naszych westernowych koni. A i chyba mamy wrócić już tam, gdzie byliśmy wcześniej. W sensie, gdzie ona była wcześniej. A na koniec tablica obowiązków. Porozmawiaj z moim tatą, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na jej temat. Okej. Będzie super, prawda? Wiem, że tablica obowiązków nie jest najbardziej ekscytującą rzeczą na świecie, ale jeśli chcesz doświadczyć prawdziwego życia na ranczu, to warto od niej zacząć. Zamontowaliśmy tę nową tablicę w tym miejscu, ponieważ potrzebna nam była pomoc, by ranczo mogło dalej funkcjonować. Jeśli chcesz nam pomóc, odwiedzaj nas śmiało każdego dnia. Damy ci kilka zadań do wykonania. Chętnie skorzystamy z twojej pomocy. Dziękuję ci za przybycie, Aurora. Czy masz jakieś doświadczenie w zaganianiu zwierząt? Spotkajmy się na polu, a opowiem ci więcej o zaganianiu koni. Wszystko przygotuję. Okej.
A to chyba w tamtą stronę. Ale... A czemu on nie skoczył? Przecież nacisnęłam, żeby skoczył. Co tu się dzieje? Okej, no jesteśmy. Zaganianie to fajna praca. Wystarczy skierować zwierzęta we właściwe miejsce. Są inteligentne, dlatego zapędzanie ich nie powinno być zbyt trudne. Zobaczmy, jak sobie poradzisz. Spróbuj przeprowadzić je do białej flagi, je od białej flagi do czerwonej. Okej. I co? A, miałam wziąć tą tylko, okej. Gdzie ty idziesz? Ej, nie, nie. Tutaj masz iść. Nie myślałam, że to tak będzie. Nie. <laughs> Okej, dobra, udało się. O, już wygląda na to, że te konie są dość uparte. Właśnie dlatego poprosiliśmy Gary'ego, by przygotował dla nas przynęty. A ona już zasnęła. Proszę, weź te przynęty jako prezent. Wyjaśnię ci teraz, jak działają przynęty. Zaoferuj kuszącą wiązkę trawy i kwiatów nawet najbardziej upartemu koniowi, a ten zmieni się w łagodne zwierzę, które chętnie będzie za tobą podążało. Dobra. A, i one teraz za mną będą szły. Mogę dwa na raz? Chyba mogę dwa. Dobra. No i fajnie, idą za mną. I wszystko super. No, to fajnie. Prawda, że są skuteczne? Udało ci się. A, dobra, to i tyle z tego zaganiania zwierząt. Jeszcze mamy 3 wykrzykniki chyba. Więc dobra. Jak zacina. Jak leci Aurora? Poznaj naszego byka. Byka? Widzisz ten kapelusz? Możesz go dla mnie odzyskać? Okej. O, no zgoni. <laughs> Ale czemu? Nie, ale on... Dobra, przeskoczę tu? Udało się, okej. A on dalej za mną biegnie? Nie. Okej, to fajnie. Dobra robota, to było niebezpieczne. Ten byk nie zawaha się i będzie próbował staranować ciebie oraz twojego konia. Musisz zachować ostrożność, gdy znajdziesz się w pobliżu tego rozwścieczonego zwierzęcia. Nie sądziłem, że tak szybko się zgodzisz. Zawsze robisz wszystko, o co ludzie cię poproszą?
Na twoje szczęście mam idealne rozwiązanie. Wiesz, co to jest odstraszacz bestii? Ostatnio mieliśmy problem z bestiami, dlatego skontaktowaliśmy się z Garym. Dał nam domowej roboty odstraszacz bestii. Och, nie martw się, nie jest szkodliwy dla zwierząt, po prostu brzydko pachnie, naprawdę brzydko. Dałem ci nieco odstraszacza, teraz idź i spróbuj odzyskać kapelusz. A to ja wcześniej go nie odzyskałam, czy co? Bo nie rozumiem trochę. No nie, i on znowu mnie tak goni. Czy on mi nic nie zrobi, jak w niego wjadę, jak tym odstraszaczem go zrobiłam, czy coś? Nie wiem, nie rozumiem trochę. Jedyne, co rozumiem, to to, że mi strasznie laguje. Właśnie tak się to robi. Zachowaj ostrożność w pobliżu bestii i w razie konieczności używaj odstraszacza. Dobra, to wszystko u niego. Jeszcze do Lisy. Gary Goldtooth zostanie z nami kilka tygodni. Zajmuje się sprzedażą produktów rzemieślniczych. Chcesz go poznać? Znajdziemy go dwa kroki stąd. Chodźmy do niego. Gdzie on jest? A tam, okej. No to bardzo dwa kroki stąd. A to pewnie nie przeskoczę. No, kto by się spodziewał. A to może jak nie przeskoczyliśmy, to od razu zobaczymy te konie. No to jest po prostu ten drugiej generacji zrobiony na tego trzeciej. No ale nie będę kupowała, no bo już mam tego trzeciej. Aktualnie na nim jestem. I ten? A bardzo ładny. Ale czy ja chcę wydawać? Nie, chyba nie. Chociaż ładny jest. Muszę to przyznać. A tu on jest, dobra. O cześć, cieszę się, że udało Ci się do nas dołączyć. Mam kilka produktów rzemieślniczych, które przydadzą się podczas Twoich przygód. Jeśli przyniesiesz mi samorodki złota, chętnie się wymienię. Halo? Halo? Pewnie się zastanawiasz, skąd wziąć złoto, prawda? Jeśli interesuje Cię wydobywanie, mogę Cię nauczyć, jak znajdywać złoto. Widzisz tę rudę złota? Podejdź do niej i spróbuj wydobyć ten kruszec. To naprawdę proste, wystarczy uderzyć w odpowiednim momencie, by pozyskać złoto. Wykonaj serię prawidłowych uderzeń, by zmaksymalizować ilość wydobywanego złota. Voila! Możesz teraz zebrać swoje skarby. Podróżując tutaj zobaczysz zarówno złoto, jak i rudy złota. Miej oczy szeroko otwarte. Właśnie, tu możesz codziennie wymieniać ograniczoną liczbę samorodków złota na żetony letnie. A teraz spróbuj wydobyć złoto z rudy. Okej, i sobie jeszcze zrobię wspólną chwilę, jak tam jedziemy. Dobra.
A to nie jest jakieś wcale trudne. Chociaż jak to się takie małe robi, to potem trochę trudniej. O nie, i to jest to, że to trzeba teraz biegać. O, Jasper, co ty tu robisz? Trzeba biegać dookoła i to zbierać. Znaczy, coś tam było, że chyba on i tak nam to da. Ale... Co myślisz, Aurora? Chcesz zająć się wydobyciem złota? A, to tyle. Dobra, to do kogo jeszcze możemy iść? Aha, tutaj jest ta Winnie. To, co była wcześniej na tęczy. Hej ty, wyglądasz, jakby interesowało cię małe wyzwanie. Jako reprezentantka ERJW z przyjemnością ogłaszam. Nudy, mam dość tych formułek. Zacznijmy od nowa. Cześć, jestem Winnie, jestem na stażu w ERJW. No wiesz, elitarnej Radzie Jorwickich Wyścigów. Ktoś z kierownictwa wpadł na pomysł, żeby spopularyzować mistrzostwa, a ja miałam pecha i trafiło mi się zarządzanie całą imprezą. Ale z drugiej strony przynajmniej mogę poplotkować, a każdy, kto ze mną porozmawia przed wzięciem udziału w zawodach, otrzyma żetony. Wracając do tematu, porozmawiaj ze mną każdego dnia, weź udział w dowolnych mistrzostwach na Jorwiku, a kiedy wrócisz, dam ci żetony. Ech, ten cały PR nie jest dla mnie. Okej. Czyli po prostu znowu ją tu wrzucili. Jak ostatnio. Nie przyjmuję do klubów. Widzę, że zaczynasz przyzwyczajać się do życia na ranczu. Mogę zająć ci chwilę? W trakcie przejażdżki po ranczu znalazłem ten klucz. Przypuszczam, że ma coś wspólnego z kilkoma łobuzami, którzy nazywają się buntownikami. Nie sprawiają zbyt wielu kłopotów, ale powinniśmy mieć ich na oku. Poszukajmy ich. A, on tam pojechał, dobra, a ja się zastanawiałam, gdzie mam iść, bo przez tych ludzi nic nie widziałam. No i trzeba jechać w jego tempie. <clears throat> O cześć, coś mi się zgubiło. Co to było? Ach tak. Jorkola. To było gdzieś w okolicy. Pewnie będzie niedaleko niedźwiedziej jaskini. Proszę daj znać, jeśli uda ci się coś znaleźć. A to do niej miałam pojechać? Chyba nie. Chyba warto rozejrzeć się w tym miejscu. Hej, spójrz tam, skrzynia. Wygląda na to, że w pobliżu nie ma żadnych buntowników, ale ten wilk może sprawiać problemy. Spróbuj otworzyć tę skrzynię, a ja będę wypatrywał innych wilków. Uważaj na wilka, w tym przypadku musisz ruszyć głową. A ja mam ten? Mam to takie, co spryskuje ich. O nie! A one mnie gonią!
O nie. On się zmęczy na przykład zaraz, czy coś? Czy on tak będzie mnie cały czas gonić? Nie, chyba tam się zmęczył już. Okej, mam nadzieję, że nie będzie więcej tych wilków tu. Dobra, po prostu idę tu. Do tej skrzyni. Dobra robota, Aurora. Czy w skrzyni było coś ciekawego? A to mogę otworzyć? A nie, nie mam tego. Nie mam klucza. No może on mi da klucz teraz. Miło, było miło, prawda, Aurora? Nasza misja tutaj dobiegła końca. Czas wracać na rancho. No dobra, jednak nie dostanę żadnego klucza. Ale to w sumie nawet nie wiem, gdzie można je zdobyć. Nie pamiętam nawet tego święta. Jakoś nigdy nie przepadałam za nim jakoś bardzo. Znowu lagi. I co? Aha, ja muszę czekać, aż on tu przyjedzie. Dobra, jedzie w miarę szybko, nie jest aż tak źle. Jeszcze zaraz przejedziemy się tutaj po tych sklepach, zobaczymy, co tu ciekawego mają. Gdzie on jest? A tu. Wróciliśmy cali i zdrowi. Dzięki za pomoc, to była dobra zabawa. Wiesz już o wszystkim, co dzieje się wokół rancza i na nim. Do tego udało ci się przechytrzyć strasznego wilka. Teraz czas wyruszyć na przygody. Chętnie posłucham o twoich wyprawach przy ognisku. Halo. Ruszaj, udanej zabawy z przyjaciółmi. Dobra, pójdziemy jeszcze tu. Jakaś przesyłka. Nie, to ja chyba nie będę tego teraz robiła na odcinku. Wydaje mi się, że tam jest jakoś, że daleko trzeba jechać. Zobaczymy sobie, jakie tu mają rzeczy, ale szczerze jakieś nie są jakieś świetne. Znaczy no, dobrze wiecie, że ja nie lubię westernowych rzeczy, więc tak tylko sobie popatrzę. A te owijki ładne są. Tylko jeśli one są w zestawie z tym czaprakiem, to no niekoniecznie to pasuje. O, ładne. No, naprawdę ładne. A to też. No, o tą koszulkę mogłabym się pokusić i o te owijki. Tutaj za żetony. W sumie myślę, że te owijki też bym mogła je wziąć. Jak są za żetony, no to czemu nie? Tą torbę też w sumie bym mogła. A tu też jest jakieś takie fajne. A to jest słodkie. No, słodko to wygląda. Coś jeszcze?
Chyba nie. Dobra, czy mamy tu jeszcze... Oj, czy mamy tu jeszcze jakieś sklepy? Wydaje mi się, że nie. A nie, tutaj jeszcze jakieś konie są, ale nie, bo to są te normalne konie, to są zawsze chyba. Czy nie? No tak, tylko oni po prostu to zmienili, bo wcześniej było tak. O, a co to za ładny koń? O, jaki ładny! <laughs> Nie, bo jeszcze zaraz kupię. No i co? I wygląda na to, że tutaj to wszystko jest. Czemu ci ludzie tu są? A, bo tu jest magazyn. Nie no, co tu jest jeszcze? Tutaj coś widzę, ale nie wiem, co to jest. Aha, zwierzęta. Do torby to nie. No i... A tu jeszcze jest jakiś sklep. No, tylko... O, dobra. A słodkie też są te owijki. O, to też jest ładne. Nie no, w sumie ładne niektóre te rzeczy tutaj są. Myślę, że nawet sobie mogę coś kupić. O, ta czapka nawet jest fajna. No, fajna. Ta też. No, to spoko. No i to wszystko, co tutaj mogliśmy przejrzeć w tej aktualizacji, jeśli się nie mylę. Nie, z dala od rancza. Aha, jeszcze Scott. Zapomniałam o nim. A on gdzie w ogóle jest? Nie wiem, jak mogłam o nim zapomnieć. Wcześniej czytałam to i teraz... O, wilki. Teraz zapomniałam. Mam nadzieję, że one nie... Nie, dobra, nie zobaczyły mnie. Mam nadzieję, że tutaj ich nie będzie i nie wbiegnę akurat nie. O, jeszcze sobie to złoto zbiorę. Może się na coś przyda. Chociaż ja nigdy nie przepadałam za tym dzikim zachodem, za tym obozem Dziki Zachód. Proszę, proszę, kogo my tu mamy? Co my tu robimy? Chyba raczej co ty tu robisz? Daliśmy szansę świętu westernowemu, ale było dla nas zbyt luksusowe. To trudne życie na świeżym powietrzu jest lepsze niż siedzenie na pięknym ranczu. Po co ktokolwiek miałby tam spędzać czas, gdy jest tyle do odkrycia? Chcemy poczuć się jak dawni kowboje, którzy spali pod gołym niebem i musieli wykazać się sprytem, by poradzić sobie w dziczy. Tak patrzę na ciebie i dochodzę do wniosku, że łatwe życie na ranczu ci się spodobało. Nawet dziecko zauważy, że nie pasujesz do takiej spartańskiej grupy jak nasza.
Słuchaj, dobry ze mnie człowiek, nie chcę cię dołować, to nie twoja wina, że na ranczu jest ciepła woda, przecież widać, że teraz życie w trudnych warunkach nie jest dla ciebie. Ale jeśli nawet tak troszeczkę myślisz o dołączeniu do nas i chcesz nas przekonać, że dasz sobie radę z tak trudnym życiem, musisz pokazać swoje umiejętności, ale nie takie, że wykonujesz pracę dla Karla i innych. Musisz zademonstrować, jak radzisz sobie w dziczy. Widzisz te skrzynie? W głuszy jest ich znacznie więcej. Jeśli znasz ten las naprawdę dobrze, nie będziesz mieć problemów z zebraniem wystarczającej liczby skrzyń, co pokaże, że masz potencjał, by dołączyć do buntowników. Być może tak nam zaimponujesz, że zdobędziesz nagrodę, coś co pozwoli ci się dopasować do naszej spartańskiej grupy. Na co czekasz? Ruszaj! Wróć, gdy wykażesz się umiejętnościami przetrwania w dziczy. Chcesz dołączyć do buntowników, co? Buntownicze życie oznacza wiele wyzwań, jak zresztą dobrze wiesz. Jedno z nich to szybkie poruszanie się po trudnym terenie. Niedawno padało, więc część lasu zmieniła się w błotną ślizgawkę. To idealny moment, żeby trochę poćwiczyć. Chcielibyśmy dać ci możliwość potrenowania podczas jednego z naszych wyścigów. Jeśli pójdzie ci wyjątkowo dobrze, uznamy, że możesz stawić czoła niebezpiecznemu życiu buntowników i będzie cię czekało prawdziwe wyzwanie. Ale nie wybiegajmy w przyszłość. Masz ochotę poćwiczyć w błocie? Taki zapał mi się podoba. Porozmawiaj ze mną, kiedy będziemy mogli rozpocząć wyścig. No możemy. No, na co jeszcze czekasz? Wchodź na zabłocony tor i pokaż, że możesz się nazywać buntownikiem. I pewnie będzie dużo faili. Chociaż zobaczymy. O wow. Okej, to było rzeczywiście straszne. A to co? A nie, dobra, tutaj jest coś tam.
Proszę, proszę, może rzeczywiście zasługujesz na dołączenie do nas. A, i to tyle. Okej. Nie, co tu jeszcze jest? A nie, dobra. Nie wiem, powiem wam, że ten wyścig był straszny. Jeszcze, o, sobie pozbieram tutaj ten. Jeszcze w jednym momencie tam w ogóle wilk zaczął mnie gonić, a ja po chwili jeszcze się pośliznęłam i prawie mnie zjadł. Też nie wiem, czy w trakcie wyścigu mógł, ale no, więc straszny był ten wyścig. No ale co, myślę, że to chyba tyle już z tej aktualizacji będzie. No tak. O, tu sobie jeszcze zbierzemy. No i co? I widzimy się w jutrzejszym odcinku z serii. Wczoraj w ogóle odcinka nie było, bo naprawdę próbowałam znaleźć czas, żeby wam nagrać odcinek, ale naprawdę nie miałam w ogóle czasu w tym tygodniu, żeby nawet kilka dni wcześniej wam nagrać. Więc no niestety nie było wczoraj odcinka, ale jutro zapewniam was, że już będzie. No i co? Widzimy się jutro. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Również na mojego Instagrama zapraszam, jest w opisie kanału link. No i co? Do zobaczenia. Pa!